Chodź, pójdziemy za rękę, tak jak na zdjęciu z mostem w tle. Razem radości są większe, a zło już nie jest takie złe. Chodź,
Dobrze. A nie możesz się doczekać?
pójdziemy we dwoje
No, powiem ci, rano miałem stres, a teraz to już myślę tylko, kiedy przyjadę.
do słońca, choć przez burzę, zobaczyć, co jest po drugiej stronie i głowy wznieść ku górze.
O, no to czekam. Pa.
Bo nic się nie zmieniło, masz tyle samo lat. Jest pięknie tak jak było, a w książkach więcej kart. Więc pójdźmy się zagubić pośród miłości zbóż, by nigdy z nich nie wrócić,
Pokazałeś mi, że miłość polega na akceptacji tego, że druga osoba ma słabości i na tym, że tylko wspólnie możemy je pokonywać.
na zawsze zostać już.
Nie płacz. Dziękuję. Nie płacz.
Chodź,
Od dzisiaj nie musicie sobie zadawać trzech pytań.
tak jak na zdjęciu z mostem
Już możecie sobie zrzucić to z głowy. Czy kochać? To już nie jest wasze pytanie, bo za chwilę będę ja ślubuję tobie miłość.
ubrało się w tęczę, deszcz ze słońcem tulą się.
Ja ślubuję tobie wierność. Ja ślubuję tobie uczciwość małżeńską. Ja.
Pójdziemy we dwoje, tam gdzie słychać ptaków śpiew. Od nowa zakochać się w sobie, na górę razem wejść, bo nic
Ja, Sebastian, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Sebastianie, za męża.
i ślubuję Ci wierność
Miłość i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę
aż do śmierci.
najpiękniejsza ze wszystkich pięknych łąk, wietrzykiem w moich wierszach, co muska ciepło skroń, bo nic się nie zmieniło, masz tyle samo lat. Jest pięknie tak jak było, a w książkach więcej kart. Więc pójdźmy się zagubić pośród miłości zbóż, by nigdy z nich nie wrócić, na zawsze zostać już.
Razem, razem ty i ja.